Siemanko ziomeczki, Dzi dzisiaj jest trzeci odcinek z Pokemon Go. Złapaliśmy Vipluma wcześniej.
Wild Pluma.
Vilepluma, obojętny dla mnie. I teraz yy,
Idziemy pochodzić.
tak za dwa odcinki będzie odcinek z ewolucji. No może będzie odcinek z ewolucji. Exeggutor, Eevee ma być. Yy, dwa Raticate, <laughs> kilka P J, może będzie Butterfly, znaczy coś z Weedla.
No. Yy, Kakuna i Butter.
No to Butterfly,
Chyba Butterfly.
trzecia ewolucja Weedla.
Nie, Butterfly jest... Butterfly jest z Weedla.
No, Bedy. No. A teraz właśnie idziemy Weedle, jest na radarze i właśnie da, zajebiście, bo mam, bo mam trzydzieści cukierków.
Ja coś koło pięćdziesiąt.
No, trzeba szukać. Kilometr. Dzisiaj może spróbujemy to jajko wykluć. dwa cztery kilometra. dwa sześć mi brakuje.
No, to nie, raczej nie. Dzisiaj na Wenecję nie idziemy, bo pi.
No, zimno.
Jednym słowem.
W sumie byśmy mogli iść, bo tam są drzewa. A mi może zalać.
A od wody? To będzie wiało.
O, trzy pokebole, jeden Great Ball.
Cegieł.
Co?
Ile masz baterii?
trzydzieści sześć.
Co?
No. Ja cały dzień nie ładowałem. A ty?
Ja ładowałem w domu.
Mam nadzieję, że teraz będzie kolejna Eevee. Będzie dziesiąty cukierek już. Kolejny. I mam nadzieję, że Flareon albo Jolteon wykluje.
Daj problem.
No, napiszę Rainer i będzie Vaporeon. Z hydropompą. <laughs> Taką kolejną.
Idziemy bić drzewa?
A jest niebieski? Nie. Dobra, możemy i tak. Tylko Laprasa uleczę.
A kogo jest? Kogo jest?
Nasz, tutaj nasz.
A to nie ma sensu.
Ja Laprasa uleczę.
A na ten koło cmentarza?
Coś się pojawiło.
Koło cmentarza jaki?
Koło cmentarza? Też chyba nie, czerwony chyba. A w sumie podbijemy ten? A nie, bo nie ma sensu w sumie, no masz rację.
Nie, nie dam rady. Chyba.
A czy do, dobić do levela damy radę?
Ale do kolejnego już nie za bardzo nie.
Do tamtego kolejnego już nie. Trzy poke. O, już pięćdziesiąt cztery cukierki Rataty. Ja chcę Weedla, a nie Rataty. Te rzadkie Pokemony już mnie rozwalają.
No wczoraj złapaliśmy Laprasa, ale tego nie nagrałem.
Ty złapałeś.
No, złapałem. I dzisiaj yy, wet, jak on ma?
Dwa Pluma.
No, White Pluma. No i to jest nawet dobry drop.
Jak chcesz sobie poupgrade'ować, to tam na skrzyżowaniu yy, jak na Mieszko, tam jest Koffing, Oddish i jakieś gówno.
Kofisz?
Koffing.
Koffing. I co jeszcze?
Oddish.
Oddziś by się przydał.
Ja mam dwadzieścia osiem cukierków.
Tak?
No.
A już mam. <laughs>
Co ma?
Mia y, y, no.
Złapać to każdy potrafi.
Ale tak, mia miałem już Gluma.
A Vileplume?
Nie.
Nie z ewolucji.
Doszedł do właśnie do Pokédexu, nie? I potem będzie odcinek z Lurów, bo wbijemy za niedługo dwudziesty level. I z Incensa i Luckiego oczywiście.
Cegła udostępnię to.
Mam mało baterii.
Dam ci powerbanka zaraz.
<laughs> Dobra, czekaj.
Bo ten mój coś.
Bo włączam. Yy, I teraz tego... Yy, jaki tam jest gym w ogóle tamten? Niebieskich, to nie idziemy. Nie, to nie jest niebieskich.
Przy Wenecji są dwa. Jakie?
Przy Wenecji są niebieski i czerwony chyba? Nie, nie mogę zobaczyć.
Jest tak czerwonego? Możliwe.
Nie wiem, czy tam jest czerwony nawet. Czy coś. Ale kolejny rzadki Pokémon dzisiaj. Do, do, mi weszedł. Goofy ma zawsze.
Zacząć czy nie?
No jak chcesz, nie?
Tak, tak.
Ja bym na twoim miejscu bym mi lajkował. <laughs> Nic. Teraz to ile? Ja bym chciał te, z tej piątki kolejnego egzekutora.
Executa.
Egzekuta, no. I by był egzekutor. Nie? Bo jak znowu z piątki. Ej, w sumie wykluwamy dzisiaj. Mam to w dupie, wykluwamy dzisiaj.
To mi się chce.
Bo o tej, ym, bo o tej godzinie zawsze, y, wtedy mi się egzekutor wykluł.
A ja mam dwójkę włożoną chyba.
Tak?
O, ja mam tylko górę włożoną.
Mówię, że będzie... Ile ci brakuje cukierków do Rajczu?
Trzy.
Trzy?
No.
Tak chce ci się chodzić? Trzy kilometry? To chodź przez Wenecję pójdziemy.
Dwa kilometry dwieście mi brakuje.
O kuźwa. To, to, to yy... A ty będziesz w ogóle nagrywał?
Chyba. Nie wiem.
To zrobisz odcinek z ewolucji Rajczu.
Dzisiaj?
Nie! Zależy, jutro najlepiej. Ja chcę, żeby w końcu była taka słone... słoneczna pogoda. Żeby coś nagrać.
Jest ciemno.
Ja właśnie nie wiem, czy dzisiaj nagrywać, czy jutro.
Ciemno, nic nie widać. <laughs>
Chyba u ciebie. A, ty masz kamerkę.
No.
To wyłącz po prostu kamerkę.
Nie, bo się... To jest ten. No, idziemy na tą Wenecję?
Yy, czekaj. Jakie są gymy? Chyba dwa żółte.
Tak, żółte. Idziemy w chuj.
<laughs> Mam mokry ekran i mi samo przesuwa.
Teraz, teraz, teraz.
A na drugą patrz.
Chodź na pasy. Będziemy kulturalni.
Yy, w obu są chyba Snorlaxy, a ja nie mam miksturek swoją drogą.
Pójdziemy tędy.
Dasz sam sklep, sklepać je radę?
A pokaż, ja muszę zobaczyć najpierw, nie chyba, co?
Bo ja mam...
Zobaczę tego pierwszego koło muzeum centralnie.
Ja nie mam żadnej miksturki.
Slowbro, Snorlax. Raczej dam radę te dwa Snorlaxy i Slowbro. Ale tego drugiego to nie wiem. Ale te Snorlaxy nawet mocne są.
No w sumie jak, jak nie zabijesz trzech, to i tak spadnę.
Vaporeon, Vaporeon. Tego drugiego rozwalę.
Bo ja mam Snorlaxa na full, Aerodactyla na full, Vaporeon trochę, no, trochę mu brakuje.
Uleczonego? W tym mocniej, w tym,
Hypno na full, Golduck na full i Rotom na full.
w tym mocniejszym mi pomożesz.
Najwyżej będę miał wszystkie poukładane. A który jest mocniejszy?
No. Y, ten chyba dwa, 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 dwa Snorlaxy.
Pomnik? Dwa liście.
Dalej światło.
Nagrać czy nie?
Nie wiem, twoja decyzja.
Zaraz.
Twoja decyzja, mówię ci. Wreszcie się światło pojawia, może będzie nas widać. <laughs> Znaczy mnie. Widać coś. Widać mnie. Widać mnie.
Nagrać czy nie?
Nagraj.
Mówisz.
Będziemy youtuberami świata. Najlepiej.
Dojdź do przodu, jak tam coraz nie
Ja się nie będę śmiał.
Ale
Co? No. Slowpoke się pojawił i idę, idę szybciej. Tutaj mamy Wenecję. Miasto.
nie mam jajka włożonego.
<laughs>
A cały dzień praktycznie chodzę i mam Pokemony włączone przy sobie.
Jeszcze dwa kilometry dwieście. To zarobiliście w sumie.
Mów coś na tym filmie, a nie.
No mówię co chwilę.
<laughs>
Tylko szko- są tylko dwa Pokemony, Weedle i Slowpoke.
Ja chcę Slowpoke'a.
Ja chcę Weedla.
Nie chcę ci
O, Weedle są fajne.
Przejdzie, no może przejdzie.
Następnym razem w dzień nagrywamy.
No, wyłącz kamerkę po prostu. Bo i tak nic nie widać.
No.
No i od razu lepiej, więcej ekranu.
No i od razu P J się pojawił. <laughs>
<laughs>
I chuj, ja Pokeboli nie mam. To jest to za kozak dwieście siedem C P.
Po jeziorze mi biegnie.
Ciesz się same Magikarpie.
Chodź wolniej te, co się za mną nie przejdzie.
O, będę mógł trzy razy zewoluować P J'a.
Ja miałem prawie dwieście cukierków, ale zewoluowałem sobie w Pidgeotto.
No.
Pidgeotta.
Pidgeotta. Jeszcze dziewięć tysięcy... Je, jakie dziewięć tysięcy? osiem tysięcy expa.
Tak?
Tak, nie brakuje.
Jak ma spierdalać, nie.
A to ile?
Sześć.
No.
A złap tylko stopa. Złap.
No, expa co chwilę się nabija. Trzeba łapać. No takie wyprawy to trzeba być ciągle przygotowanym. Cały dzień.
O, dostałem cukierek Pikachu, jeszcze dwa.
Ale będzie rajcz.
No ale Pikachu ma dwieście osiemdziesiąt.
Tak.
No.
A to ile ma przelicznik? Zobacz sobie na necie później.
Około trzy.
No to dobrze. Porapuję go.
Zobacz, jakie będzie miał taki.
Jak najlepsze?
Jak Thunder Thunder szybko go od razu zacznę porapować.
Masz, ale będziesz musiał je mieć jego cukierki, nie?
No co tam?
Będziesz zbierał go.
I tylko czekam na jeszcze tutaj ktoś tam za nami przejdzie.
Tam ci sył?
No.
Przecież mnie to nie obchodzi.
A ja chcę zacząć.
Ty się wstydzisz?
No. Trochę.
Cienko ci widzę.
Chuj.
<laughs> Slowpoke się pojawił. Właśnie go łapię. sześćset siedemdziesiąt.
Ja pierdolę, ja mam trzy Pokebola.
Nie no, osiemdziesiąt siedem. Ja mam cztery Pokebole, dwa Great Balle. Obił cwel. O nie.
O Jezu, mam mokry ekran i Pokeball poleciał pode mnie.
Trzeba go łapać. Zawsze są cukierki, zawsze trzeba łapać.
Mój Pokeball postanowił, że kurwa będzie Jezusem i zaciął mi się w locie.
<laughs> Będzie Jezusem. Jeszcze dwa kilometry. Do jajka. Idziemy jeszcze tam, nie?
W kółko chyba.
W kółko?
No.
Chodź na tego gyma.
Po to chodzisz na górę, po...
Tędy pójdziemy. Po, po śliskiej trawie nie zamierzam iść znowu.
O, i... I na muzeum będę mógł zacząć albo teraz.
Zacznij teraz. A ja się śmiał nie będę.
A jak tak, to...
Dobra.
<laughs> A jak tak, to zrobię ci tak. Że poleci na twoje D.
Nazwij siebie Slowpoke. <laughs> Nazwij siebie Slowpoke.
Co? Nie. Mam knurę.
A ja Lapras.
Mam knurę.
Co?
Mam knurę.
Aha.
Nazwę.
Pan Knuryk?
Co?
Pan Knuryk?
Nie.
No.
Znika mi to kółeczko tylko od, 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 wiesz, od programu. Jak tutaj też mi nie będzie działać, tak jak na tablecie, to się kurwa.
No. Podbijam tego, podbijamy tego gyma i ja kończę odcinek.
Jednego czy dwa?
Jednego biję. W sumie?
To co ty na to, że u mnie na odcinku zbijemy dwa?
Dwa. Teraz dwa podbiję. Podbijemy. I odbiera, odbieramy dwa monety. I kupię sobie incensa.
Kup lepiej lura.
Albo Lucky Egga.
Albo zbieraj sześćset osiemdziesiąt na osiem lurów.
A wiesz czemu Lucky Egga? Bo tak, i, te, i teraz sobie biję dwudziesty level i kolejne Lucky Eggi.
Ewolucja.
<laughs> Podbijamy dwa lury. Nie ma bata.
Ja w sumie teraz taki jak ja?
Ja kupuję, no. Ja se, ja se ewolucje wszystkie teraz zrobię. I, yy, ben, i będę miał dwudziesty level. Kolejny Lucky Egg, no. <laughs> Lucky Egg za osiemdziesiąt, nie?
No. Nie, to chyba.
osiemdziesiąt chyba. osiemdziesiąt, dobrze mówiłem.
Nagrywasz?
Jeszcze, no.
Oczywiście za zapamiętajcie, żeby zalajkować i zasubskrybować odcinek.
Zasubskrybować kanał. Co?
Wiesz, o co chodzi? W sumie kto by mnie zrozumiał? <laughs> Ja już mogę pizgać. Laprasem go rozjebie.
Prawo?
Trawą. Nie pójdę tędy.
Kurwa moje. O pierdolę.
Nie mam jak, nie wiem jak ja mam pójść jutro do szkoły. Jak ja mam całe buty mokre. W środku. No. Tylko egzekuta może wymienię. <laughs> Bo mi tutaj się wbił. I dam Vaporeona.
To jest ten lepszy gym.
Tak, nie, to jest ten słabszy. Bo dwa Vaporeony.
To go sam zbijesz?
Dwa tysiące Snorlax, nie wiem.
Dasz radę. Może.
To chodź, już idziemy. To dobra, to atakuję.
To się pojawiło. To ten rzadki Wery P J.
Dobra, nie siadam.
No zacząć teraz?
Ja już atakuję, dawaj.
Czy nie?
No.
A ten tego dasz sam radę?
Tamtego?
No.
Nie, tamtego mi pomożesz.
To tego mam bić czy nie?
Albo tego bij i to, i to potem tymi słabszymi mi pomożesz.
A, a.
Masz dwa składy. Ja rozwalę go Slowbro, bo jest psychiczny. Ma przepisy.
Techniczno-wodny.
Hydropompa jedną.
Tak.
Vaporeon coś pojebany jesteś dzisiaj. No atakuj go, kurwa. No ja pierdolę, jeszcze go nie atakuję. No pizgaj go! No co za ciota jebana. O, natura!
Nie żeby coś, ale ty nagrywasz.
No wiem.
<laughs>
No i co?
Miałeś nie przeklinać na odcinkach.
No i co? Super atak tego Vaporeona.
Nie pytam się.
No i trochę zeszło.
Ja idę zacząć.
No i hydropompa i po gym. Też się walnę hydropompą. No musimy tego gyma rozwalić, bo jak nie, to na tym odcinku no ta hydropompa za mocna nie była. Hydropompa i nie ma. Pana. Jeszcze trzy Poke- czy pięć Pokemonów, to może dam radę. Hypno, hypno.
Miałem już zacząć i mi zniknęło to kółeczko, gdzie się włącza. Co robisz?
Atakuję. Chyba przegram. Chociaż jeszcze Laprasem nie biłem. Dobrze, że weszedł. No ławka plusy nie wraca się. Dalej. Nie było Laprasa, ale się wkurzę. To koniec na, y, dzisiaj z tym odcinkiem. Zapo- zapamiętajcie zalajkować i zasubskrybować mój kanał. Narka.